Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie wszyscy. Na początku naszej wspólnej modlitwy, naszej refleksji, wsłuchajmy się w słowo świętego Jana Pawła drugiego.
Teksty biblijne, które czytamy w liturgii okresu wielkanocnego, uwypuklają obecność i działanie Ducha Świętego w pierwotnej wspólnocie chrześcijańskiej. Kościół zbudowany na świadectwie apostołów prowadzony jest przez stulecia przez Ducha Świętego, który każe mu iść drogami misji na spotkanie z wszystkimi narodami i kulturami naszej planety. Kościół nie narzuca im ludzkich praw ani tradycji, ale głosi dobrą nowinę Chrystusa Zbawiciela i Jego przykazania. Miłujcie się wzajemnie, tak jak ja was umiłowałem, okazując wielki szacunek ich dziedzictwu kulturowemu i poszukiwaniom religijnym. W roku poświęconym w szczególny sposób Duchowi Świętemu mamy zastanowić się głębiej nad tą rzeczywistością, przede wszystkim zaś zanosić jednomyślne wołanie do Boga, aby zesłał swojego Ducha, który odnowi ziemię i pocieszy swój lud pielgrzymujący przez dzieje.
A teraz w łączności z diecezją rzymską, z papieżem Franciszkiem, módlmy się za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Panny, Wspomożycielki wiernych, o uwolnienie od epidemii, która szerzy się na całym świecie, o wszelką pomoc dla cierpiących, chorych, samotnych, o dary Ducha Świętego i potrzebne siły dla personelu medycznego. Dla zmarłych prośmy o życie wieczne w niebie. Królowo nieba, wesel się, alleluja, bo ten, któregoś nosiła, alleluja, zmartwychwstał, jak zapowiedział, alleluja. Módl się za nami do Boga, alleluja. Raduj się i wesel, Panno Maryjo, alleluja.
Bo zmartwychwstał Pan prawdziwie. Alleluja.
Módlmy się.
Boże, któryś przez zmartwychwstanie Syna swojego Pana naszego Jezusa Chrystusa świat uweselić raczył, daj nam, prosimy, abyśmy przez Jego rodzicielkę Pannę Maryję dostąpili radości życia wiecznego, przez tegoż Chrystusa Pana naszego.
Amen.
W intencjach papieża Franciszka i naszego biskupa Jana. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
W intencji wszystkich zmarłych wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech przez nieskończone miłosierdzie Boże odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Chryste, usłysz nas.
Chryste, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco Jedyny Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Święta Maryjo.
Módl się za nami.
Święta Boża Rodzicielko.
Módl się za nami.
Święta Panno nad Pannami.
Módl się za nami.
Matko Chrystusowa.
Módl się za nami.
Matko Kościoła.
Módl się za nami.
Matko Łaski Bożej.
Módl się za nami.
Matko Nieskalana.
Módl się za nami.
Matko Najczystsza.
Módl się za nami.
Matko Dziewicza.
Módl się za nami.
Matko Nienaruszona.
Módl się za nami.
Matko Najmilsza.
Módl się za nami.
Matko Przedziwna.
Módl się za nami.
Matko Dobrej Rady.
Módl się za nami.
Matko Stworzyciela.
Módl się za nami.
Matko Zbawiciela.
Módl się za nami.
Panno Roztropna.
Módl się za nami.
Panno Czcigodna.
Módl się za nami.
Panno Wsławiona.
Módl się za nami.
Panno Można.
Módl się za nami.
Panno Łaskawa.
Módl się za nami.
Panno Wierna.
Módl się za nami.
Zwierciadło sprawiedliwości.
Módl się za nami.
Stolico mądrości.
Módl się za nami.
Przyczyno naszej radości.
Módl się za nami.
Przybytku Ducha Świętego.
Módl się za nami.
Przybytku chwalebny.
Módl się za nami.
Przybytku sławny pobożności.
Módl się za nami.
Różo duchowna.
Módl się za nami.
Wieżo Dawidowa.
Módl się za nami.
Wieżo z kości słoniowej.
Módl się za nami.
Domie złoty.
Módl się za nami.
Arko Przymierza.
Módl się za nami.
Bramo niebieska.
Módl się za nami.
Gwiazdo zaranna.
Módl się za nami.
Uzdrowienie chorych.
Módl się za nami.
Ucieczko grzesznych,
Módl się za nami.
Pocieszycielko strapionych,
Módl się za nami.
Wspomożenie wiernych,
Módl się za nami.
Królowo aniołów,
Módl się za nami.
Królowo patriarchów,
Módl się za nami.
Królowo proroków,
Módl się za nami.
Królowo apostołów,
Módl się za nami.
Królowo męczenników,
Módl się za nami.
Królowo wyznawców,
Módl się za nami.
Królowo dziewic,
Módl się za nami.
Królowo wszystkich świętych,
Módl się za nami.
Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, Królowo w niebo wzięta,
Módl się za nami. Módl się za nami.
Królowo Różańca Świętego,
Módl się za nami.
Królowo rodzin,
Módl się za nami.
Królowo pokoju,
Módl się za nami.
Królowo Polski,
Módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Przepuść nam, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Zmiłuj się nad nami.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Prosimy Cię, Panie Boże, dozwól nam, sługom Twoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała, a za przyczyną Najświętszej Maryi, zawsze Dziewicy, racz nas uwolnić od doczesnych utrapień i obdarzyć wieczną radością przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Witaj, Królowo, Matko Miłosierdzia, życie, słodyczy i nadziejo nasza, witaj. Do Ciebie wołamy wygnańcy synowie Ewy. Do Ciebie wzdychamy, jęcząc i płacząc na tym łez padole. Przeto, orędowniczko nasza, one miłosierne oczy Twoje na nas zwróć. A Jezusa, błogosławiony owoc żywota Twojego, po tym wygnaniu nam okaż. O łaskawa, o litościwa, o słodka Panno Maryjo.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
Przyjmijcie teraz Boże błogosławieństwo. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was i wasze rodziny błogosławi i chroni Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Trwajcie w miłości Chrystusa i trzymajcie się zdrowo. Wszystkiego dobrego.